W poniedziałek 10 marca poznaliśmy laureatów eliminacji powiatowych 21. Ogólnopolskiego Młodzieżowego Konkursu Krajoznawczego Poznajemy Ojcowiznę. Rozstrzygnięcie odbyło się w Kozienickim Domu Kultury. Przybyłych uczestników i gości powitała dyrektor placówki Elwira Kozłowska. Na konkurs napłynęło 20 prac z 7 placówek oświatowych, w tym 7 ze szkół podstawowych, 6 z gimnazjów i 7 ze szkół ponadgimnazjalnych. W każdej kategorii jury oceniało oddzielnie prace indywidualne, zbiorowe i multimedialne. W komisji byli Lucyna Mańkowska, Justyna Zdrzalik i Mirosław Mazur z zarządu oddziału PTTK w Kozienicach, Monika Wiraszka reprezentująca starostwo oraz Agnieszka Żarłak i Aleksandra Pajda z Kozienickiego Domu Kultury.
Prace były naprawdę na wysokim poziomie. No, w poszczególnych kategoriach nie było może ogromnej liczebności, ale czasami był problem z wyborem. Tutaj decydowały różne rzeczy, takie bardzo indywidualne prac, czyli na przykład to, czy ona była zgodnie z pewnymi regułami zrobiona, więc czy byłaby zrobiona bibliografia, czy było powoływanie się na te źródła, jak duży był wkład takiej samodzielnej pracy.
Po obradach jury postanowiło przyznać następujące nagrody. W kategorii szkoły podstawowe praca indywidualna pierwsze miejsce ex aequo zajęły Karolina Hałas z Brzeźnicy za pracę Moja szkoła i szkolny klub turystyczny i Julia Magdalena Kultys ze szkoły w Janikowie za pracę Tajemnice klasztoru benedyktynów z opactwa. Drugie miejsce przypadło w udziale Aleksandrze Gajdzie z Brzeźnicy za pracę Tu dorastam, a trzecie Zofii Lewandowskiej z Ryczywołu za pracę Wieś Ryczywół. W kategorii szkoły podstawowe praca zespołowa przyznano tylko pierwsze miejsce. Otrzymali je Jacek Mikutel i Tomasz Mikutel z Publicznej Szkoły Podstawowej nr 3 w Kozienicach za pracę Nasze wspomnienia z Puszczy Kampinowskiej. W kategorii szkoły podstawowe praca multimedialna pierwsze miejsce zajął Grzegorz Maciejewski ze Szkoły Podstawowej w Janikowie za pracę Śladami Powstania Styczniowego w powiecie kozienickim, a drugie Jacek Mikutel i Tomasz Mikutel z Kozienickiej Trójki za pracę Wschodnia Granica. W kategorii gimnazja praca zespołowa też przyznano tylko pierwsze miejsce. Laureatkami zostały Wioletta Basa i Barbara Zwolska z Zespołu Szkół Samorządowych Publicznego Gimnazjum w Garbatce Letnisko za pracę Kawaler Orderu Virtuti Militari. Kategoria gimnazja praca multimedialna została całkowicie zdominowana przez uczniów z Zespołu Szkół Samorządowych Publicznego Gimnazjum w Garbatce Letnisko. Pierwsze miejsce przyznano Karolinie Kęsce i Magdalenie Szewczyk za pracę Szkoła, której nie ma, Szkoła w Garbatce Długiej. Drugie miejsce zajęła praca Kingi Depo i Klaudii Wołos z Życia Garbatki Letnisko, a trzecie ex aequo Patrycja Lis i Marta Trzaskowska za pracę 15 lat naszej szkoły oraz Filip Kwaśnik i Kacper Majewski za opracowanie Szkoła Dziadków Rodziców Moja.
W kategorii szkoły ponadgimnazjalne wszystkie nadesłane na konkurs zgłoszenia pochodziły od uczniów z zespołu szkół nr 1 w Kozienicach. I tak w gronie prac indywidualnych najlepsza okazała się praca Rowerem przez Kozienicki Park Krajobrazowy, czyli poznajemy bogactwo przyrody i historii Puszczy Kozienickiej Justyny Kowalskiej. Drugie miejsce otrzymała Karolina Stec za pracę Zabytki Kozienic – Świadkowie historii. Wśród prac zespołowych przyznano dwa pierwsze i dwa drugie miejsca. Najlepsze to Lipa pełna historii napisana przez Annę Cieślak i Patrycję Małecką oraz Historia Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek od Cierpiących autorstwa Aleksandry Bernacik i Pauliny Kulik. Drugie miejsca otrzymały Dagmara Ośka, Paulina Brodawka i Katarzyna Szamańska za pracę Brzuza moja oraz Magdalena Ciża i Karolina Zwęglińska za Tajemnicę Powstania Styczniowego w Puszczy Kozienickiej. W kategorii praca multimedialna przyznano tylko pierwsze miejsce za opracowanie Ziemia Kozienicka w czasie II wojny światowej autorstwa Anny Bocheńskiej, Dagmary Cieślak i Patrycji Kręgulec.
Pomysł jest kapitalny, gdyż młodzież szkolna ze szkół podstawowych, ze szkół gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych pisze prace, które dotyczą właśnie ziemi ojczystej. One dotyczyć mogą spraw turystyki, krajoznawstwa, historii, tradycji kulturowych, nawet własnej szkoły, rodziny, miejsca zamieszkania. Tematyka może być szeroka i niekoniecznie musi być jakoś ściśle sprecyzowana. No i w ten sposób młodzież pisze prace indywidualne, zespołowe, bądź też właśnie są również prace multimedialne.
Najlepsze prace zostaną przesłane do Warszawy.
Na etap wojewódzki zostaną przesłane po dwie najlepsze prace w każdej kategorii. W zależności od tego, jaki one prezentowały poziom, decydowaliśmy się na różny, jury decydowało się na różny sposób oceniania, więc są takie przypadki, że na przykład są dwie prace ex aequo, bo one są na tyle porównywalne, że trudno nam było wybrać. No a są takie, gdzie jest pierwsze, drugie, czyli jest to jakieś później wskazanie ewentualnie dla komisji wojewódzkiej, chociaż nie zobowiązuje ich to, tak? Mogą tę pracę dostrzec inne walory, inaczej to ocenić.
Laureatom nagrody rzeczowe i dyplomy wręczali dyrektor Wydziału Edukacji Urzędu Miejskiego Robert Boryczka, prezes Kozienickiego Zarządu Oddziału PTTK Arkadiusz Nowakowski oraz członek tego zarządu Mirosław Mazur. Uświetnieniem wydarzenia był występ przedstawicielki młodzieżowej estrady piosenki z KDK Katarzyny Luśtyk. Organizatorem eliminacji powiatowych konkursu był oddział PTTK w Kozienicach przy współpracy ze Starostwem Powiatowym, Gminą Kozienice, Towarzystwem Miłośników Ziemi Kozienickiej oraz Kozienickim Domem Kultury. Patronat honorowy nad tym przedsięwzięciem objął starosta Janusz Stąpór.